Siema, witam was w kolejnym odcinku z Grida 1. Oczywiście dzisiaj będą te oto zawody. <clears throat> Myślę, że to będzie coś innego niż było zawsze. <clears throat> Tak. Ostatni odcinek oczywiście był GTA San Andreas. 18. Jeszcze dokładnie nie patrzyłem w ogóle na te zawody. A i miałem w ogóle jeszcze leciutko zmienić sponsorów. O tym też zapomniałem. No dobra. 1 na 1. Oczywiście dynamiczna muzyka. Okej. <clears throat> Myślę, że te zawody nawet fajne są. Bo w sumie albo wygrywamy, albo przegrywamy. Aj. I nareszcie są te samochody, którymi dawno nie jeździliśmy. Okej. <clears throat> Ja na chwilkę zrobię cięcie, bo muszę coś zrobić. Już jestem oczywiście. <clears throat> Musiałem po prostu zamknąć okno, bo gdybym miał jeszcze jakieś ptaki śpiewać, to by mogło bardzo przeszkodzić. No dobra. Ja w sumie bym wyłączył tą muzykę, nie wiem, czy się dają wyłączyć. O, jest. Trochę denerwuję. O, od razu lepiej, mi się wydaje. No są jeszcze te ścinki, które zawsze były przy gridzie. Myślę, że się ogarną. No, w sumie to też jest mało tych całych botów, wiecie, przeciwników. Dlatego najmniej FPS-ów mam chyba tak 45 właśnie jak teraz. Więc naprawdę przyjemnie mi się jeździ. Dobra. Jeżeli te zawody będą tak wyglądać, nawet fajne będą w sumie. Oj. I zdarzenie. Nie będę tego cofał, bo w sumie to będzie takie utrudnienie dla nas. Oczywiście wybaczcie za to, że to przecina, ale nie wiem, co zrobić, żeby tak nie przecinało. To nie jest też zależne ode mnie. Ja naprawdę czasami mi ta gra nawet lubi teraz działać w 60 klatkach. Przyjemnie mi się gra. No dobra.
Oczywiście przeciwnik jest ciągle za nami. Rick Scott. Ciekawe w ogóle, ile zarobimy za takie zawody. Choć tam sobie chyba pisało, było tam 750 tysięcy. Więc bardzo dużo. A ja pamiętam, jak były pierwsze odcinki i się tym autem jeździło. A oczywiście pod sam koniec musieliśmy się wywalić. A mamy normalną ilość szans, więc okej. Myślę, że będzie dobrze. Oczywiście jeżeli nie oglądałeś ostatniego odcinka z GTA San Andreas albo z Grida, to polecam obejrzeć. <clears throat> Jeżeli chcesz być na bieżąco, to subskrypcja. No i like oczywiście. Też komentarz może być. Będę wam o tym przypominał, bo zauważyłem, że jak przypominam, to częściej się to zdarza przez jakiś czas, po prostu, ale częściej. No dobra, wygraliśmy pierwszą część. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda. <clears throat> Ej, wybaczcie za kaszel. Okej, zarobiliśmy też 750 tysięcy.
Driving for other teams is a great
Aha, to jest takie coś.
24 Hours of Le Mans is a 24
A Lamansów dzisiaj nie będziemy robić.
It's racing time again.
Nie no, nawet fajne wyścigi, bo nie jest to takie długie.
Welcome to the new season.
A teraz weźmiemy sobie oczywiście to. <clears throat> Nie będę zwiększał poziomu trudności, ponieważ <clears throat> nie wiem, czy dałbym radę. Może jakieś auto później kupimy kiedyś do Lamansów, też wam je pokażę kiedyś. Dobra. W sumie ciekawy wyścig się zapowiada. A, nie chcę z pierwszej osoby. Coś takiego. Chciałbym. No dobra, na tej mapie już trochę wydajność spada. Ale też nie jest najgorsza. Nie pogardziłbym taką podczas gry z botami. A, trzeba było w prawo pojechać, dobra. Ja już jestem przyzwyczajony, że się tutaj w lewo jedzie. <coughs> Aj. W ogóle po prawej stronie siedzimy. Chyba w Anglii jesteśmy. Okej. Myślałem, że się teraz wywalimy. Ej, trudno będzie to przejść chyba. W sumie jest tylko jeden przeciwnik, ale pewno na wyższym poziomie trudności. Aj. Dobra. Teraz tak. Oj, przecinka drobna była. A po prostu mniejsze klatki. Dobra, już nie będę baganał, tylko po prostu go doścignę wreszcie. Ja się cofnę, bo te wybicie mnie tak trochę zwolniło. A przydałoby się teraz naprawdę już mocno pojechać.
Z takim przytupem. Bo on nam ucieka. Okej. Oczywiście też chyba nawet niedawno poruszałem temat a propos lepszej jakości filmów, czyli 50 klatek na przykład, albo 60. Akcje z CS-a będą w 50, jednak inne filmy nie, bo no Camtasia nie najlepiej renderuje w 50 klatkach, a nie chcę wam renderować w AVS-ie, bo będzie jak u Ziko, czyli w takim oknie dziwnym. Ja naprawdę nie chcę tego. A znowu w Windows Movie Maker też się na bardzo nie da tego jakoś fajnie zrobić. I w ogóle kto renderuje w Windows Movie Maker? Oj. Nie, to by się przydało cofnąć, bo trochę słabo to wyszło. Mamy teraz ostatnią powtórkę, więc będziemy musieli uważać. Dobra. Okej. Naprawdę trudno się steruje autem przy takiej prędkości. Czyżbyśmy mieli go wyprzedzić? O, wyprzedziliśmy. Teraz mamy drobną władzę nad nim. To my mu narzucamy prędkość. Dobra. Oj, drift. Ja myślę, że teraz pod sam koniec chyba nie spieprzę tego. A fajne wyścigi, bo to nie są takie długie zawody, jak zawsze były. I będą dzisiaj trochę inne mapy. Okej, teraz w prawo. No nas tam próbuje wyprzedzić, ale na takich zakrętach to strasznie trudno. Ja mu też próbuję zasłaniać, żeby nie miał dostępu. Okej, o, trochę chyba źle wyrobił na zakręcie. Okej. Oczywiście, jeżeli ci się odcinek podoba, zostaw łapkę. Nie zapomnij. Wybaczcie, że tak przypominam, lecz naprawdę motywuje to youtubera do pracy. Okej. Aj, przecinka. Zaczyna już ścinać. Ale jesteśmy na końcu, więc wygraliśmy. Fajnie. Ale przeciwnik nam nie odstawał. No dobra, kolejny wyścig, już tak 10 minut minęło.
Okej. Kolejny wyścig pora zrobić, czyli ten. Myślałem, że będą dłuższe. Jednak nie. Może i nawet zrobimy te wyścigi w jeden odcinek. O kurde, to jest ta mapa. To jest ta trudna mapa. Ja na niej będę miał strasznie dużo klatek na sekundę. Teraz mam 59, 58. Myślę, że tak ponad 50 zawsze będę miał. Oj, drift. Nie, nawet fajne auto w sumie. Naprawdę wydajność niczego sobie. Mojego komputera i auta też nie najgorsza. No dobra. A sobie nawet wolę, żeby auto miało mniejszą wydajność, bo nie będzie aż takich częstych problemów na zakrętach. Okej. To jest tylko sprint, więc w sumie powinno być łatwiej. Bardziej, że na samym początku zdobyliśmy ten prowadzenie. A, przejęzyczyłem się i powiedziałem pączku. XD. Ja tą trasę dobrze kojarzycie, jednak już tak w miarę dawno była. To będzie chyba po prostu powtórka wszystkich tras z grida. Oj. A żeśmy uderzyli. Myślałem, że się to przewróci jak w GTA. A nie, że będzie problem. Dobra. A gdybym miał mieć ciągle taką wydajność przy nagrywaniu, to nagrywałbym. Naprawdę przyjemnie mi się teraz gra. Zrobię drobne cięcie, bo miałem chyba dziwne ścinki i będę musiał zobaczyć, jak to wyszło na nagraniu. Okej, już jesteśmy. Myślę, że gra mi się nie będzie przycinała. Nie wiem, co się teraz działo dokładnie. Nie wiem, czy to wina tego kawałka trasy. Zobaczymy teraz. Nie, no dobra, chyba było to jednorazowe. Nie wiem, co się stało. Po prostu, kiedy miałem tą ścinkę, to byście mieliby normalny ten czarny ekran. Zapewne wam to wytnę po prostu. Nie będziecie tego mieli. Dobra, koniec wyścigu to chyba będzie, albo połowa. A, czyli to jest ta podłużona trasa chyba. Okej. Nie no, ja chciałem tego grida skończyć najszybciej, bo już naprawdę takie dziwne błędy w nim wyskakują.
A właśnie, też tam zadam trochę wam temat do odcinka. Jeżeli będziecie chcieli pisać w komentarzach, to możecie mi napisać, czy Windows 10 będzie ten obowiązkowy do aktualizacji w czerwcu na przykład, albo w lipcu. Że już jest koniec tej całej promocji i że ten trzeba będzie zaktualizować. Bo jeżeli tak, to będę musiał jak najszybciej skończyć tę serię, co teraz robię. <clears throat> Oj, chyba już nie mamy cofnięć. No nie mamy. Myślę, że jakoś wyrobimy. Aj. Kurde. Dobra, widzimy się za chwilę, jak już będę <clears throat> w tym samym momencie po prostu. Jesteśmy już niedaleko tego momentu, w którym sfailowałem. Tak więc teraz będę musiał się w tym miejscu skupić, jednak chyba nie mam już, mam już te 4 powtórki, więc ten. No, drobny kawałek przed tym, ale nie będę wam tego wycinał po prostu. Albo jak już wytnę, to po prostu ten. Jakoś w postprodukcji. Ale wątpię, że mi się chciało. Teraz tam chyba trochę lepiej nam to wyszło, bo przeciwnik jest bardziej za nami. Dobra, musiałem sobie tylko coś sprawdzić. Po prostu się zastanawiałem teraz, czy zrobić cięcia, ale mówię, nie, nie będę wam robił cięcia. <clears throat> Myślałem, żeby tak zrobić, żeby po prostu ten, ale nie. Dobra. To będzie chyba tunel i za niedługo koniec. Ja sobie średnio lubię te wyścigi, bo są po ciemku i prawie nic nie widać. Dobrze. Ale auta za to nie są złe, bo da się nimi skręcać. Czyżby to był koniec? Chyba tak. Nie. Długa ta trasa. Z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony problematyczne trochę. Dobra. Okej. Ostatnio też w ogóle patrzyłem na swoje stare filmy. Nie, mi się wydaje, że były chyba trochę ładniejsze. Możecie też napisać swoje zdanie. W sumie zmieniłem się na tą Camtasię i czasami takie piksele lubią występować. Więc nie wiem. Ale AVS mi ostatnio właśnie zaczął tam trochę wariować. A dobra. <clears throat> Uderzyliśmy jednak, wygraliśmy. No dobra. Powtórek nie chcemy oczywiście.
Dobrze. Kolejny wyścig. Mamy teraz tak około chyba już 10 minut odcinka. A tutaj mamy chyba nowy właśnie wyścig. A teraz zrobię drobne cięcie i zobaczę, ile jest odcinka. Okej, już sprawdziłem. Jest tak około tych minut 16, tak powiem. No ja mam dzisiaj tak odcinek może 20 ileś minut, coś takiego. Dobra, weźmy sobie oczywiście ten wyścig. Ciekawe jakim samochodem. Sobie tam było, ale nie spojrzałem na to. O, to jest ta fajna trasa. Podoba mi się strasznie. Auto raczej tak średnio kojarzę. A, to jest Nissan Silvia. Nie jeździliśmy chyba nim nigdy. A jeżeli tak, to tylko w driftach. O, sobie chyba tutaj trzeba właśnie drifty robić. Tak. W sumie fajnie, że taki wyścig jest. Okej. Bardzo łatwo się te drifty robi. Dobra, on już wypadł chyba z rozrywki. Okej. Nabijemy sobie dużo punktów. Ale bardzo łatwa mapa do nabijania punktów, powiem wam. W sumie nie wiem, czy przeciwnik w ogóle da radę. Okej. Okej. Aj, uderzyliśmy. Ja, tym autem się dobrze sobie driftuje. Nie wiem, czy my sobie też kupię pod drift, to nie będą. W ogóle dawno driftów nie było. Dobra. Trzy okrążenia. Oj, oj, oj. Oj. Czasami też tak trochę zarzuca nim, ale przy wyższej prędkości naprawdę fajne drifty się robi. Okej. Aj. Dobra, będzie razy dwa. No okej. Nie wiem, co mówić oczywiście teraz. Jeżeli chcecie, żeby takie momenty nie były ciche, to możecie pisać w komentarzu pytania, ja na nie odpowiem. Albo podczas odcinka jak ostatnio, albo po prostu odpowiem w komentarzu. Ostatnio było na przykład pytanie od rikami.pl i odpowiedziałem na odcinku. W sumie na samym początku. Wiem, że to też taki ten drobny kolega, ale fajnie, że w ogóle ktoś ogląda mnie.
Naprawdę fajnie. No już się ścinki zaczynają niestety. Nie wiem, czy w Gridzie 2 będą takie. Znaczy w Gridzie 2 będę miał zapewne problemy z wydajnością. Ale za to gra będzie chyba trochę lepsza, bo ta jest taka, powiedziałbym, leciutko gorsza od Grida dwójki. Jednak Autosporta nie będzie, bo kiedyś próbowałem go sobie grać i trochę trudny był dla mnie. Tak więc tylko Grid dwójka będzie jeszcze. Gra Autosport za bardzo daje jak dla mnie na realistykę. Może i to fajnie, ale po prostu nie umiem wtedy tam sterować autami. Dobra. Teraz tak. No też czasami się tak wypieprza z zakrętów. Na przykład jak ja teraz. Nie no, myśmy go na samym początku rozwalili, bo on ma ledwo 100 tysięcy. A ma aż 400 ileś. Dobra. Kurde, te ścinki naprawdę tragedia. Aj, uderzył w nas. Albo my w niego. Okej. Może takim minimalnym celem dla nas to będzie zdobycie 500 tysięcy. Aj, naprawdę tym się tak trudno steruje. Że to nie jest do sterowania dobrego, tylko pod driftowanie. Okej. A chyba nie zdobędziemy takiego wyniku. Szkoda. Ale tak mamy coś. Okej. Dzisiaj tak to wygląda. Myślę, że jeszcze jeden wyścig zrobimy.
24 Hours of Le Mans is a 20.
A, znowu Le Mans. Jednak my Le Mans nie wiem w sumie kiedy zrobimy.
Here we go. A new season is about to begin.
Okej. Tutaj mamy taki wyścig i tutaj jeszcze taki. W ogóle jeszcze tych nie robiliśmy. Jednak tych nie będziemy jeszcze w tym odcinku robić. Dokończmy sobie te. Mówię, że w tym odcinku zrobimy. No, BMW. Okej.
Nie wiem, jak się będzie tym jeździło. No, na pewno jest szybkie, tak? A czy dobre na zakrętach? Okej, tak na razie to idzie. Ja sobie na pierwszym zakręcie go wyprzedziliśmy. W sumie nie wiem, czy podwyższyłbym też ten poziom trudności wyścigów. Dobra. Jedziemy. Oczywiście też ostatnio zmieniłem malowanie pojazdów tam. Jednak chyba na tych wyścigach ich nie widać. Więc tak trochę szkoda. Ja zmieniłem. Może jeszcze przy was w tym odcinku zmienię sponsorów. W następnym odcinku myślę, że właśnie tych Le Mans zrobimy. Oczekiwanych. Bo naprawdę długo czekamy na to. Okej. To sobie auto mam, pieniądze na auto jakieś mamy. Chyba żebym jeszcze pozbierał trochę. Dobra. Teraz tak. A, wyprzedził nas chyba? Nie. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco. I o lajku dla twórcy. I oczywiście o komentarzach. Okej. Powtórka. Sobie zobaczę, jak się jedzie. O nie, na pierwszej osobie bardzo źle. Nie jestem w ogóle przystosowany do pierwszej osoby w tej grze, więc trochę słabo. Dobra. Mamy już te pierwsze okrążenie. Okej. Dzisiaj taki trochę odcinek inny jest. Okej. Teraz na pełnym speedzie. W sumie nawet dobre auto. Nie jest złe. Okej. Okay. Pamiętam, jak też mówiłem kiedyś, że będę grał na kierownicy może. Wątpię w sumie, żeby tylko montować kierownicę do grida ciągle, to nie wiem. A w sumie na strzałkach mi się też dobrze gra. Tylko oczywiście to sterowanie takie trochę sztuczne jest. Dobra.
Okej. No to oczywiście będzie już ostatni wyścig. Za chwilę koniec, meta. Okej. Przydałoby się wygrać to. A chyba będzie łatwo raczej. A chyba już mamy nawet wygraną w kieszeni. Ostatnia prosta. Okej, tak więc oczywiście jeżeli się odcinek podobał, możesz zostawić łapkę w górę. Oczywiście jeżeli masz jakieś pytania, to w komentarzach. Oczywiście jeżeli chcesz być na bieżąco, to subskrypcja jest zalecana. Oczywiście na tym kanale jest jeszcze GTA San Andreas, jeżeli ktoś chce. A oczywiście z wami żegnami do kolejnego odcinka z Grida.
Driving for other teams is a great way to earn money by
Na razie.